Witaj w Klockaście fanklocków kropka p l, podcaście dla tych, którzy nie mogą, nie chcą bądź po prostu nie mają ochoty śledzić na bieżąco tego, o czym codziennie donosimy na łamach serwisu fanklocków kropka p l. Omawiam tu dla Ciebie najważniejsze klockowe wieści z upływającego tygodnia lub danego okresu. Jeśli lubisz i doceniasz pracę redakcji fanklocków kropka p l, zawsze możesz wesprzeć nas dobrowolną wpłatą w serwisie Patronite, do czego serdecznie zachęcamy. Zaczynamy! W czwartym tygodniu marca w LEGO działo się zaskakująco dużo. Mieliśmy sporo ujawnień, w tym między innymi bricklinkowych, dlatego od razu przechodzimy do rzeczy. W poniedziałek, osiemnastego marca, załoga Bricklinka ogłosiła pięciu finalistów czwartej serii programu BrickLink Designer Program. Te projekty będziemy mogli kupić już w lutym przyszłego roku, czyli mniej więcej za rok, a co ciekawe, wśród nich znajdują się aż dwa projekty Polaków, którzy wydali swoje pomysły już w ramach pierwszej serii tego programu. Do finałowej piątki zakwalifikował się między innymi Wild West Train Łukasza Lakiego, który nawiązuje do serii z Dzikiego Zachodu, którego pierwszą część mieliśmy okazję kupić w ramach pierwszej serii BrickLink Designer Program z tego roku. A do tego mamy Siege Encampment, czyli kolejny średniowieczny projekt Sleepless Night, który jest autorem tego wielkiego zimowego zamku, który również był dostępny w pierwszej edycji i wyprzedał się również jako pierwszy. Obu chłopakom serdecznie gratulujemy i nie tylko dlatego, że będą niedługo kolejnymi polskimi milionerami. Warto jednak wskazać, że wśród projektów znalazły się również między innymi The Riverside Scholars, czyli trzeci projekt Hanwasa. Jego wiatrak widzieliśmy już dawno temu w drugim wydaniu BrickLink Designer Program, jeszcze w formie, w której pojawiał się on na podstawie tego, co zgłaszane było na platformie Ideas, a jego drugi projekt będziemy mieli okazję kupić w drugiej serii programu, czyli już w czerwcu tego roku. Z kolei Merchant Boat, czyli połączenie statku i domku, to projekt autorstwa gościa, który zaprojektował paryską ulicę z pierwszej serii B D L P w tym roku. No i wreszcie mamy Medieval Seaside Market, czyli coś dla fanów średniowiecza. Jest to jedyny projekt od kogoś, kto jeszcze niczego w Bricklinku nie wydał. Jakkolwiek te projekty prezentują się całkiem przyjemnie, to warto się zastanowić, czy w przyszłości Bricklink nie wprowadzi jakiegoś ograniczenia, jeżeli chodzi o ilość autorskich projektów, bo rzeczywiście jest tak, że aż cztery z pięciu projektów w serii czwartej są wymyślone przez ludzi, którzy już coś w ramach B L D P wydali i wydaje mi się, że nie jest to sytuacja, na którą ani LEGO, ani fani nie będą patrzeć przychylnie, jeżeli chodzi o długi termin. Podejrzewam, że prędzej czy później doczekamy się jakiegoś ograniczenia, na przykład do trzech czy pięciu projektów wydanych przez jednego autora, bo tak po prostu będzie troszkę sprawiedliwiej. Wiadomo, że jeżeli LEGO już z kimś współpracowało, to ma wypracowane pewne metody i dlatego może chcieć trzymać się autorów, którzy już są sprawdzeni, ale długofalowo nie do końca o to chodzi w tym programie, bo ma on naświetlać projekty ludzi, którzy nie są z LEGO mocno związani. No i tego typu sytuacja trochę prosi się o interwencję, ale zobaczymy, jak to będzie.
Najważniejszym wydarzeniem we wtorek było oczywiście ujawnienie długo oczekiwanego zestawu z LEGO Ideas dwa jeden trzy cztery osiem Opowieść Czerwonego Smoka. Set bazujący na znanym systemie R P G Dungeons and Dragons jak na razie budzi dość mieszane emocje. Sporo osób ma zarzuty co do smoka, co do użytych kolorów i co do ogólnych zmian w projekcie względem tego, jak wyglądał on na samym początku. Warto też dodać, że zestaw został ujawniony o godzinę wcześniej niż początkowo informowało LEGO, także ten moment pędu został nieco wytracony. Ja podjąłem się pierwszej analizy na live'ie, którego możecie znaleźć na YouTubie. Tam omówiliśmy sobie nieco ten zestaw, łącznie z jego elementami, jakimiś tam pierwszymi wskaźnikami co do tego, jakie będziemy mieli easter eggi i tego typu sprawy. Natomiast co do werdyktu końcowego, to oczywiście radzę poczekać na premierę zestawu, bo na pewno będziemy go recenzować w formie wideo. Niemniej warto dodać, że w dniach pierwszego do siódmego kwietnia, czyli przez pierwszy tydzień po premierze, ten zestaw na lego kropka p l, który jak na razie prawdopodobnie zostanie w dystrybucji ekskluzywnej, będziemy mogli go kupić ze specjalnym G W P pod postacią budowalnego mimika. To jest taki potwór z uniwersum Dungeons and Dragons pod postacią skrzynki z zębami. A do tego w Centrum Nagród Insiders będziemy mogli odebrać specjalną nagrodę fizyczną pod postacią oficjalnej przygody opartej na tym zestawie. Jeżeli ktoś gra w dedeki i chciałby spróbować, no to jest to całkiem ciekawy pomysł, aczkolwiek warto wskazać, że cyfrowa wersja tej przygody będzie możliwa do pobrania po kupieniu tego zestawu. Nie wiem dokładnie, jak to będzie przeprowadzone, ale nie trzeba brać fizycznej książki, żeby w tę przygodę zagrać. W środę dwudziestego pierwszego coś ciekawego legowo działo się dopiero wieczorem, mianowicie wreszcie dostaliśmy pierwsze przecieki Star Warsowe, jeżeli chodzi o maj tego roku. Pierwsze zdjęcie dostała między innymi diorama z wyścigów podracerów z pierwszego epizodu Gwiezdnych Wojen i jak na razie chyba ludziom się podoba, nawet pomimo tego, że nie znajdziemy w tym secie żadnych figurek. Drugim zdjęciem została obdarzona droideka i tutaj jest znacznie gorzej. I nie mówię tutaj nawet o dużym modelu, tym głównym, ale o modelu w skali minifigowej. Ludziom się ten mini model nie podoba, rzeczywiście nie wygląda on wybitnie i można to było zrobić lepiej. Jeżeli chodzi o dużą wersję, to trudno dokładniej coś o niej powiedzieć, ale też nie prezentuje się jakoś wybitnie. Biorąc jednak pod uwagę, że będzie kosztować tylko trzysta złotych, tylko trzysta złotych, no to może jeszcze jakoś tam się prześlizgnie, zwłaszcza że najprawdopodobniej wejdzie do szerokiej dystrybucji. W środę wieczorem mieliśmy jeszcze mały dziwny case, mianowicie średniowieczna wioska, czy tam średniowieczny plac miejski trafiła do ProShopu i to w bardzo dobrej cenie, bo zestaw został przeceniony o około dwadzieścia procent. Niemniej jednak ostrzegam po raz trzysta sześćdziesiąty dziewiąty, że to, że coś pojawia się w ProShopie, to nie jest sygnał, że zestaw wejdzie do szerokiej albo nawet ograniczonej dystrybucji, bo ProShop jest sklepem duńskim, ma własne źródła ściągania klocków i po prostu jest w stanie czasem zaoferować nawet zestawy ekskluzywnej dystrybucji w lepszych cenach, a i to nie zawsze oznacza, że ten zestaw będzie tam w tej cenie stale. Wioska została oznaczona jako przedsprzedaż i jest duża szansa, bo tak już drzewiej bywało, że po prostu później będzie nieco droższa, ale będziemy Was informować, jeżeli coś by się zmieniło w tej kwestii. Wreszcie pod koniec tygodnia dostaliśmy mały sneak peek, jeżeli chodzi o zestawy z serii City. Na sieci pojawiły się zdjęcia pierwszych zwierzątek, które dostaniemy w podserii Jungle z czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Na razie jest tego niewiele. Widzieliśmy tygrysa, widzieliśmy nowego krokodyla oraz pandki małe, które szczególnie przypadły nam do gustu. Zdjęcia oczywiście znajdziecie u nas na stronie w sekcji zapowiedzi dla serii City. A co u nas? Jak zwykle w ciągu tygodnia wrzuciliśmy kilka recenzji, w tym między innymi Forda Anglii z Harry'ego Pottera, która klika się zaskakująco dobrze, pomimo tego, że zestaw jest dość tani. Do tego doszła recenzja tego wyścigowego McLarena z Formuły jeden, który okazał się nie aż tak fajny, jak początkowo zakładaliśmy. Do tego dorzuciliśmy taki pierwszy poradnik odnośnie tematu zakupu zestawu z Dungeons and Dragons, ujawnionego na początku tygodnia. Zastanawiamy się w nim, czy zestaw warto kupić na premierę. Teraz nie będziemy mówić, czy tak, czy nie. Możecie zajrzeć do tego poradnika, jeżeli się zastanawiacie i planujecie zakup tego zestawu i może znajdziecie w nim jakieś odpowiedzi na pytania, które Was trapią. Do tego rozpoczęliśmy specjalny cykl popkulturowy skrót, którym zajmuje się Maciek i będziemy w nim informować Was o tym, co dzieje się w popkulturze związanego mniej lub bardziej bezpośrednio z klockami LEGO. W pierwszej odsłonie daliśmy Wam znać o tym, co dzieje się z serialem The Acolyte, o którym teraz ostatnio jest dość głośno, bo osiąga on niesamowite rekordy, jeżeli chodzi o zwiastun widoczny na sieci. Jeżeli nie czerpiecie takich informacji z innych źródeł, to my będziemy podrzucać Wam od czasu do czasu takie szybkie zajawki na temat tego, co może mieć przełożenie na najbliższe nadchodzące zestawy LEGO, czy to z Gwiezdnych Wojen, czy z innych serii, które są po prostu na popkulturze oparte. I na koniec w sobotę wrzuciliśmy też krótki tekst na temat pudełek. Jeżeli chodzi o pudełka, to jest to temat zaskakująco kontrowersyjny, można powiedzieć. Sporo osób się denerwuje na to, że pudełka są za duże, ale teraz wygląda na to, że LEGO trochę zmieniło swoje podejście, a więcej na ten temat znajdziecie na fanklocków kropka p l. I to w sumie wszystko. Pomimo tego, że wydawało się, że nie będzie tego za dużo, to jednak trochę wieści nam w tym tygodniu wpadło. Mam nadzieję, że w przyszłym będzie równie obficie, także do usłyszenia za tydzień.
To był KLOCkast fanklocków kropka p l. Jeśli Ci się podobało, to zachęcamy do pozytywnego oceniania, komentowania oraz zostawienia subskrypcji. Przypominamy również o możliwości dobrowolnego wsparcia nas w serwisie Patronite, a w wolnej chwili zawsze możesz odwiedzić nasz serwis, który znajdziesz pod adresem fanklockow kropka p l.